Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Fabryki Stworów. Witam was bardzo, bardzo serdecznie w 25 odcinku. Poprzedni odcinek myślałem, że jest 25, okazało się, że jest 24 i dopiero ten odcinek jest 25. Nie wiem, dlaczego pomyślałem inaczej, nieważne. Witam was bardzo serdecznie, tym razem właśnie w 25 odcinku. To już ćwierć setki. W tym odcinku zrobimy coś, o co mnie wiele czasu, dlatego nie będę tutaj dokładnie wymieniał niku, dlatego że musiałbym ich wymienić naprawdę dużo, albo tylko to z poprzedniego odcinka, a to nie przez to, że to było pod poprzednim odcinkiem stwierdziłem, że to zrobię, bo ja już to po prostu planowałem, że to zrobię, a to, że ktoś to napisał, aż takiego wpływu na to nie miało, dlatego nie będę tego wymieniał, po prostu dziękuję wszystkim osobom, które zaproponowały to. A dzisiaj będziemy robić po prostu zwykłego smoka. Ja już kiedyś robiłem kościanego smoka, który był tak beznadziejny, że ja nie wiem, a i tak wam się podobało, ja tego nie rozumiem. Ludzie się mnie czasem pytają, dlaczego ty to nagrywasz, Kungu, skoro, kurde, ty nic nie umiesz robić w tym. Ja mówię, nagrywam, no bo wam się podoba, no przecież bym nie nagrywał, gdybyście tego nie oglądali, prawda? Że oglądacie, ma całkiem niezłe wyświetlenia, to dlaczego mam tego nie nagrywać, prawda? Okej, więc zróbmy sobie tutaj taki większy ten smok, niech będzie. On może chyba będzie miał 4 łapy, tak mi się wydaje, że zrobię takiego... A może taki będzie sobie tak siedział i będzie miał te łapy jakoś tak... Nie wiem, jeszcze zobaczymy dokładnie. Nie, myślę, że jednak zrobię takiego stojącego na 4 łapach. Możliwe, że jak gdzieś kiedyś robiłem smoka, bo jak coś kojarzę, że ja próbowałem, czy coś, nie wiem dlaczego tak mi się kojarzy, że ja już robiłem tego smoka. Jak teraz przeleciałem po tytułach tych wszystkich moich odcinków poprzednich, to nie, rzeczywiście jednak nie robiłem. Ale i tak mi się wydaje, że robiłem. Ale nieważne, muszę go zrobić jakoś tak fajnie, muszę go zrobić naprawdę jakoś tak fajnie. Myślę, że zrobić coś takiego. Tutaj, ojeju, nie o to mi chodzi. Kurde. Żeby zrobić tak. No powiedzmy, o, no dobra. Niech to będzie tak. Ja to sobie powyginam sam. Ja też to sobie powyginam sam. Chciałem zrobić coś takiego, żeby on miał taką, wiecie, taką szyję, mniej więcej właśnie tak jak teraz ma. Myślę, że to było fajne. I gębę mu wrzucę na pewno. To już na 100% wrzucę mu taką gębę, bo to jest najbardziej smocza gęba, jaka w ogóle istnieje tutaj w tej grze. I myślę, że taki sobie będzie miał ryj. I oczywiście woj wzrok mu wrzucę i to będzie genialne. Z woj wzrokiem. Okej, ciskaj. No cóż, znaczy to na pewno zrobimy mniejsze, no bo tak, no bo zrobimy mniejsze. O, myślę, że coś takiego jest git. Jeszcze ewentualnie można by zrobić, nie wiem, jakieś takie, czy takie, żeby to nie było aż tak, że tak nie odstawało, nie? Bo mnie to denerwuje, że to tak odstaje. Ale okej, jest chyba dobrze, tak mi się wydaje. No dobra, więc weźmy sobie to. I skoro już mamy takiego smoka, to wypadałoby mu dodać jakieś fajne łapy. Pytanie, czy ja chcę, żeby on miał rzeczywiście taki kształt, żeby on stał na czterech nogach. Bo ja chyba nie chcę, żeby on stał na czterech nogach, ale szczerze mówiąc nie mam pomysłu za bardzo, jak to zrobić, żeby tego nie robił.
Bo wydaje mi się, że jednak nie będzie innej opcji. No dobra, czekajcie. Ja tam na pewno dodał jakieś... Moment. Jak to zrobić, żeby on wyglądał fajnie, a niekoniecznie musiał być na tych czterech łapach. Ewentualnie może być sobie w sumie na tych czterech łapach. Tylko niech to będzie wyglądało w ten sposób, że on tutaj te łapy będzie miał takie... Takie... Nie, nie takie. Nie takie. Też nie takie. Muszę znaleźć odpowiednie łapy do tego, co ja chcę zrobić. Ale nie wiem, czy znajdę. Takie coś. Udzinko. Może to i było fajne, gdyby było... Wiecie, gdyby było takie, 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 takie. Nie, to i tak nie jest fajne. Dobra, damy nie udzinko, damy sobie, nie wiem, coś takiego. Nie, to też nie. Motyla noga. Dzikozaur. Niech będzie, że takie zwykłe stopy mu dam. A tutaj chciałbym dać właśnie takie, jakieś, wiecie, coś w stylu tym. A może dajmy coś, nie wiem, jakieś takie te stopy? Ale tutaj znowu nie ma nóg takich, które nadają się do smoka, no nie? Tutaj są nogi, które nadają się do jakichś pierdzielonych owadów, tylko takie. No tutaj by było fajne, to coś takiego dodać. Ale te nogi się nie nadają do normalnych rzeczy. Tutaj są tylko takie, które się nadają jakieś kości po prostu. Ja chcę normalnego smoka. Nie znajdę tutaj czegoś takiego. Niestety tutaj nie znajdę czegoś takiego, no niestety. Więc dobra, trzeba znaleźć, nie wiem, z czegoś takiego. Dzikozaur. Ja bym chciał mniej więcej coś takiego, ale spokojnie to będzie wyglądało lepiej, tylko musimy to powiększyć. To nie będzie wyglądało aż tak beznadziejnie, mam przynajmniej taką nadzieję, że pod koniec coś zrobię z tym, żeby to nie wyglądało tak beznadziejnie. Okej, tutaj jest już lepiej niż było na początku, ale to jeszcze nie jest to, co ja bym chciał osiągnąć. Ja bym chciał osiągnąć coś takiego. Dobra, widzę, że tutaj już jest git. Tutaj trzeba by to powiększyć, na pewno, to na pewno, no bo nie jestem w stanie dopuścić do tego, żeby to było, żeby to wyglądało tak. Okej, czyli mamy tutaj takiego smoka. Okej, wygląda lepiej, zdecydowanie lepiej. Z przodu wygląda tak sobie średnio, ale tutaj nie ma tragedii. Tutaj nie ma tragedii. Spokojnie dodamy mu jeszcze zaraz jakiś fajny ogon. Dodamy mu jakieś fajne skrzydła. Wydaje mi się, że no tutaj nie ma co dodawać tak naprawdę. No ma być taki mniej więcej normalny. Dobra, teraz muszę dodać na pewno jakąś rękę. Na pewno muszę dodać rękę. Wywalmy to, bo ma być jedna ręka. Chciałem zrobić jedną rękę, tak? A nie, przepraszam, bo to mogę zrobić tak. Tylko nie to, tylko to. Okej. Mamy jedną rękę, bardzo fajnie. I teraz, podobno jak się kliknie Ctrl, to można wywalić kawałek ręki.
Nie działa mi to, ziomuś. Ktoś mi powiedział, że tak jest. Ale to nie działa, ziomuś, niestety. Shiftem nie. Z altem nie. No to się tylko kopiuje. No dobra, trudno. I tak zrobimy jakiś fajny, mam nadzieję, że fajny ogon. Bo chciałbym tutaj dodać oczywiście ogon. Myślę, że ogon to jest nieodłączny element takiego fajnego smoka, którego trzeba będzie sobie, który będzie trzeba sobie po prostu tutaj wprowadzić, więc ogon będzie sobie taki. Oczywiście taki. No i no, nawet nie ma tragedii. Tylko czekajcie, ja bym chciał coś, co ma więcej elementów do edycji. Czekajcie. To ma 3 elementy do edycji. To ma więcej? To też ma 3, czekajcie. Mięśniołap ma chyba 4. Bo ja, na pewno są jakieś, tak, tutaj są 4 do edycji. Okej, to mi się najbardziej mi się przyda. Okej, no to robimy tak. Dajemy tylko jedną rękę, trzymając A. To sobie oczywiście wywalamy. Tutaj mamy coś takiego. Okej, i mamy taki fajny sobie, naprawdę fajny ogon. Zwłaszcza, że jest taki trochę karbowany, wiecie o co chodzi, nie? Teraz tutaj będzie coś takiego. Musimy tutaj dodać, żeby to dobrze, że to nie jest właśnie takie jedno, że to nie jest jedno takie proste, tylko że ten ogon jest rzeczywiście taki naprawdę, naprawdę fajny. To bym chciał zrobić coś takiego. Okej. Coś takiego. Fajnie, fajnie. Wygląda całkiem, całkiem okej, jeśli chodzi o smoka. Czy on mógłby być w sumie większy? Mógłby tutaj być taki. Jakbym go tak powiększył, może bez przesady. I wtedy to wszystko bym musiał powiększyć. I oczywiście nogi też bym musiał powiększyć wtedy. Nie, to przesadziłem, tutaj przesadziłem. I wtedy nogi też powiększam. I powinno być w miarę dobrze. Okej, tutaj to zwiększymy to. To bym chciał wziąć w takim razie trochę wyżej. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Czekajcie. Tak tutaj. Nogi tutaj, to jest całkiem git. Tutaj wygląda to troszeczkę gorzej, szczerze mówiąc. Mógłby dodać tutaj, ale tutaj to wtedy wygląda słabo, więc albo to wygląda dobrze z przodu, albo wygląda dobrze z tyłu. Myślę, że z boku jest ważniejsze, jak wygląda z boku, niż jak wygląda z tego, zwłaszcza, że z tyłu też jest dobra. Myślę, że jest git. Myślę, że jest git, troszeczkę by go można wziąć wyżej. Tutaj powiększyć. Myślę, że jest lepiej. Wygląda okazalej, bardziej okazale, prawda? Okej, tutaj można dodać to, tutaj można zrobić to troszeczkę bardziej na dół właśnie. Ale ogólnie wydaje mi się, że jest git. Ogólnie wydaje mi się, że cały czas jest git. Że go nie zepsułem, wbrew pozorom, bo myślałem na początku, że tak. Troszeczkę mi się ta noga nie podoba, nie wiem, jak ona była na początku, ale na razie mi się podoba, więc jest git. Okej, teraz trzeba będzie dodać coś następnego. Tutaj na pewno nie, czyli chwytaki. Chwytaków nie mam, więc stopy. Trzeba dodać jakieś naprawdę, naprawdę zajebiste łapy. Tutaj chyba nie nadają się, nic się chyba nie nadaje z tego niestety na smoka.
Ewentualnie taka szpononoga mogłaby się nadawać, ale to jest bardziej jakiś taki gryf czy coś. Właśnie, czy ja nie dałem jakiejś beznadziejnej na gryfa, a to by była w sumie całkiem okej, bo ma tutaj to. Nie, to mi się nie podoba. Nie podoba mi się dlatego, że ma właśnie ten pazur z tyłu. Przez to mi się nie podoba, jak jakiś ptak, nie? Myślę, że takie będzie najlepsze. Może ewentualnie takie, takie. Myślę, że takie najlepiej. Dobra, dajmy to tu. Myślę, że po pierwsze trzeba by to powiększyć, a to zmniejszyć, to powiększyć. Okej, sprawdźmy może, nie wiem, wydłużyć to. To może nie aż tak. Tutaj na pewno bym dodał coś takiego. To muszę to zmniejszyć. Chyba to troszeczkę cofnę. Nie, dobra, tak jest chyba git. Chyba jest git, tylko to trzeba będzie powiększyć. Dobra, wydaje mi się, że tutaj jest w miarę dobrze. Tutaj jest w miarę dobrze, teraz trzeba będzie dodać to tu. Okej. I chyba działa. Wydaje mi się, że jest git. Że można by to troszeczkę zmniejszyć. Coś takiego myślę, że jest naprawdę, naprawdę gites. Okej, w takim razie trzeba by pododawać coś jeszcze. Jakieś dodatki. Na pewno coś fajnego by się przydało, wiecie, na ogon. Coś takiego byłoby gites. Wiecie, takie... W sensie właśnie coś takiego. Myślę, że to jest odpowiednia rzecz dla tego. Okej, kończy nam się miejsce, to mi się najmniej podoba, no bo wiadomo, że to mnie strasznie, ale to strasznie ogranicza. Ja tutaj bym mógł szaleć, bym mógł pododawać różne fajne, ciekawe rzeczy, ale nie, bo masz ograniczone miejsce, kungu. Bo masz ograniczone miejsce. Dodałbym tak, tak, tak. O, coś takiego i teraz bym dodał coś tak. Coś takiego, to wygląda teraz jak baran, nie podoba mi się. Myślałem, że to będzie fajnie wyglądało. Tak, barana można zrobić. Yeah, yeah. Zajebisty. Dobra. Łośnika też na pewno nie chcę. Arcyjeleń też nie chcę. Okej. Coś bym pododawał, może coś z tego. Z dodatku myślę. Myślę, że takie coś, taki krwiopiór oraz takie kości tutaj to jest nieodłączny element jakiegoś takiego złego wyglądu. Tak mi się wydaje, takie odnoszę wrażenie. Okej. Zrobimy tak, to zrobimy, to sobie wydłużymy. Okej, myślę, że to jest w miarę git. Tylko trzeba by to zrobić tak. Zrobić tak. No i trochę bardziej tak. I to jest, myślę, że naprawdę, naprawdę zajebiste, że można by to powiększyć generalnie. I skoro to powiększyłem, no to muszę to obrócić troszeczkę tak. No i myślę, że w ten sposób jest gites. Myślę, że w ten sposób jest gites. Kopiuję też tu.
Moment. Tak. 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 Dobra. Jest naprawdę, naprawdę gicik. Jest naprawdę gicik. Tak. Pięknie. Okej. Może być. To nie jest jeszcze nic specjalnego, prawda? Ale tutaj to już mi się podoba, nie? Ważne, że już jest coś, co mi się naprawdę, naprawdę podoba. Takie coś, myślę, że fajna sprawa. Myślę, że fajna sprawa. Ale też nie tylko takie coś. Chciałbym, żeby on miał, nie wiem, cały był, nie wiem, w jakichś takich kolcach, czy nawet nie tyle w kolcach, to właśnie w takiej zbroi. Tak jak, nie, to jest tutaj, ale tutaj, o. O takie rzeczy mi chodzi właśnie, na przykład taki pancerz tu. Pancerz może słaba sprawa, ale w ogóle to on miał mieć te. Ja zapomniałem, że ja stwierdziłem, że mu dam skrzydła. Tylko pytanie, jakie on może mieć skrzydła. Takie? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, zwłaszcza, że oni mi nie pozwalają zrobić tych skrzydeł większych. To jest straszne, ale to straszny ból. Nie wiem, dlaczego oni nie pozwalają i aż tak strasznie ograniczają to. Bez sensu, po prostu bez sensu, bo to mi strasznie psuje plany, już nie pierwszy raz. Psuje mi plany to, że te skrzydła są takie beznadziejne i tak ograniczają. Okej, takie coś w sumie mogłoby być git. Tylko nie wiem, czy on nie potrzebowałby następnych takich skrzydeł, nie wiem. Coś takiego. Coś takiego. Fajnie. I tutaj coś takiego. Moment. Gicik. Gicik i teraz... Nie no, nie mówcie, że nie mam pieniędzy. Nie mówcie, że nie mam pieniędzy. Dobra. Ctrl Shift N. Ctrl Shift C. DNA, to było add DNA. Akurat to chyba można robić bez żadnego problemu. Nie można tylko przekroczyć, ups, wszedłem niechcący do tego. Nie można tylko przekroczyć wskaźnika złożoności, bo wtedy nie da się go użyć na przykład w przygodach i tak dalej. Okej, tutaj byłoby git. Znaczy mógłbym dodać jeszcze, nie wiem, jakieś takie większe, coś takiego, takie cudeńko. Jakieś coś takiego, nie? Żeby sobie było, żeby sobie było, ale brakuje mi czegoś na łbie. Brakuje mi czegoś na łbie i tutaj na łbie właśnie coś bym dodał. Tutaj już nawet niekoniecznie, tylko właśnie coś na łbie. Potrzebuję czegoś na łeb. Co to właśnie może być? Takie, jakieś coś takiego, nie wiem, czy takie coś by się nadało. Ale potrzebuję czegokolwiek na ten łeb, żeby to nie było takie puste, no bo kurna, to bez sensu jest strasznie. Nie wiem, kurna. Kapelutek mu zrobię, zajebisty pomysł, naprawdę. Beznadzieja, beznadzieja, nie mam co mu tutaj dodać, nie mam co mu tutaj dodać. Że mógłbym mu dodać coś takiego właśnie, jakieś, tylko musiałoby to być naprawdę fajnie zrobione. Moment. Zróbmy tak.
I spokojnie, na spokojnie jeszcze mu wszystko pododajemy. Takie coś. Takie coś. Takie coś. Takie coś. Nie wiem, ja bym... Może coś takiego, dobra, takie coś może być. Ale to dalej nie zmienia faktu, że nie ma tutaj czegoś na samym czubku. Czy ja mogę cokolwiek dodać, czy już wskaźnik złożoności jest aż tak przekroczony, że nawet oka nie mogę? Chyba tak właśnie jest. Okej, nie mogę dodać nic, kompletnie nic. No dobra, no to co zrobię? No muszę go pomalować w takim razie. <laughs> Nie wiem, czy go nie pomalować znowu, kurna, na czerwono i czarno, bo to pasuje do smoka. Kurna, to pasuje do smoka. Pomalujmy go w ogóle tak, bo tutaj ma jakieś łuski i takie rzeczy. To w sumie jest całkiem spoko, on całkiem fajnie wygląda, jak na takiego smoka. Zwłaszcza od tyłu wygląda zajebiście. Z boku tak już mech, a z przodu też fajnie całkiem, tylko to mi się nie podoba, że powinien mieć tutaj wrośnięte, ale wtedy z boku by tak dobrze nie wyglądał. Ale trudno. Tylko że nie podobają mi się te, nie podobają mi się, jednak to mi się kurna nie podoba. Tutaj muszę dodać coś kurde innego, coś, co też będzie zajebiste, ale jednak kurde inne. Nie wiem, czy nie dodać czegoś takiego, bo już chyba wolałbym kurde coś takiego niż tamto. Okej, zróbmy tak. Zróbmy to tu. Nie wiem, zrobimy tak. Kurde. Jak to zrobić? Siups. Siups. Dobra, moment. Zrobimy to troszeczkę niżej. Zrobimy to troszeczkę niżej. Jak zrobię to niżej, to to mi dalej nic nie daje. Może coś takiego tutaj zrobię właśnie. O, myślę, że to będzie lepsze. Że to będzie zdecydowanie lepsze. Myślę, że takie coś już nawet wystarczy, tylko nawet mniejsze, większe nie, większe może nie. Coś takiego. Kurde, no czegoś mi tu brakuje, ale takiego łysego nie mogę go zostawić, ale nic tam kurde nie pasuje. Nic a nic. Nie mam pojęcia, co ja mam tam wsadzić. Może jakieś po prostu kurde uszy. No bo innego pomysłu po prostu nie mam, ale uszu nie mogę. Mogę mu takie trąbki zrobić. Świetny pomysł, naprawdę najlepszy smok świata by był wtedy. Dobra, spokojnie, jeszcze się przenieśmy tutaj gdzieś. Stóp no nie mogę dodać, stąd raczej też mi nic nie pasuje. Sprawdźmy stąd. Co mógłbym mu dodać z tych rzeczy? Jakieś takie coś, nie ma szans na coś takiego. Takie włoski? Nie. Chyba żebym je dodał i byłyby naprawdę, naprawdę małe. W sensie... Nie, bo to już jest na maksa stegesowane. Nie, to nie. To takie coś nie wchodzi w ogóle w grę.
Nie no, kurna. Nie mogę czegoś takiego dodać. Nie wiem, dobra, dodam coś takiego i już kij z tym w dupę. Muszę dokończyć, bo ja 10 minut siedzę na tych pierdzielonym dodatku na głowę, nie? Reszta jest okej, dobra, no już trudno, no to nic nie poradzę, no nic na to po prostu nie poradzę. Zobaczmy, jak on wygląda teraz. No nie ma takiej tragedii, nie jest źle. Tutaj wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Z boku, dobra, jest, myślę, że jest git. Myślę, że doszedłem do tego, co jest najlepsze. A i tak najlepiej wygląda kurna z tyłu. To mi się strasznie, strasznie mi się podoba. Fajnie, w końcu mi coś fajnego wyszło. Naprawdę. I teraz naprawdę bardzo, bardzo się zastanawiam nad tym, czy ja mam tutaj cokolwiek zmieniać. Bo nie mam pojęcia. Bym dodał taki ten, czarny. Taki coś, okej, już od razu wygląda lepiej. I jakbym tutaj jeszcze dodał czarny, zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj w ogóle, jaki detal jest wybrany, bo ja nie mam pojęcia. No tak sobie, nie powiedziałbym. Dobra, czekajcie, podstawa. Spokojnie, podstawa jest taka. Aha, nie, bo w ogóle nie jest wybrany detal, bo ja przecież sam robię. Okej, podstawa jest taka, powłoka. Teraz powłokę trzeba wybrać. I powłokę trzeba by wybrać, nie wiem, ale rzeczywiście takie coś i czarne, rzeczywiście, bo tutaj jakieś plamki się dodają. Tak? O, zajebiste. Zajebiste. Znowu robię czarno-czerwonego, no ale no, nie moja wina, że najbardziej lubię te kolory, no. Nie moja wina. Sprawdźmy, uwaga. Jest moc, tylko teraz podstawę zrobię bardziej czerwonego, w sensie mocniejszego, takie o, taki. To będzie naprawdę, naprawdę zajebiste. Uwaga. Git, to mi się podoba, to mi się naprawdę podoba. Może to zrobić nie aż takie czarne, tylko takie szarawe. W odcieniach szarości właśnie, żeby to nie było aż takie zajebisty. Naprawdę mi się podoba, mega mi się podoba. Naprawdę mi się zajebiście podoba. Genialny, naprawdę genialny. Pierwszy raz mi się aż tak podoba stwór, który zrobiłem. Z boku nie jest aż taki imponujący, z przodu w ogóle, ale z tyłu no to po prostu klasa. Szkoda, że nie można nim polatać. Ciekawy jestem, czy te skrzydła by się nie bagowały jakoś. Ale okej, fajnie. Nazwę go po prostu Smok. Nazwę go po prostu Smok. W pomyśle dam... Nic nie dam w pomyśle, dlatego że bardzo dużo osób mi proponowało smoka. Znaczy wiem, że zwykle robiłem, że jeśli kilka osób mi coś sproponowało, to robiłem to, co ostatnio mi ten. Ale ja stwierdziłem, że zrobiłbym sobie smoka. Akurat rzeczywiście były tam nawet dwie osoby. Jedna osoba powiedziała, żebym zrobił smauga, inna osoba powiedziała, żebym zrobił smoka. Ale po prostu przez te 24 odcinki wcześniejsze tak dużo osób mi go zaproponowało, że to jest, wiecie. No, więc nie będę tutaj niczego takiego robił. To jest akurat słabe. Zajebiste. Dobra, kończę to, bo to już ponad 20 minut, więc to nie ma co. Więc dobra, strasznie, strasznie wam dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i strzelcie lajka, jeśli wam się podobało, naprawdę. Siemano. Jak dziwnie kończę, nigdy tak nie kończę, ale nieważne. Siema.